Jak to się nazywa? <gasps> O Boże, I'm sorry. Hej!
Dziś w muzycznym wehikule czasu cofamy się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, a to za sprawą wizyty Blanki. Cześć!
Hej, cześć!
Blanka, czy jest jakaś piosenka, która szczególnie mocno kojarzy ci się z dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem?
Tak.
Jaka?
Jest to piosenka Genie in a Bottle Christiny Aguilery.
To powiem ci, że jedną masz na pewno odgadniętą, ale mamy dla ciebie jeszcze zestaw kilku hitów, <laughs> które sprawdzimy, czy znasz, czy nie znasz.
<laughs> Tak? Mm.
Jesteś gotowa?
Oczywiście.
No to zaczynajmy.
No idea.
Wokalista z czerwonymi włosami, Michał Wiśniewski, Ich Troje, tak?
<laughs> Michał Wiśniewski Troje, ale tytułu nie powiem.
Piosenka A Wszystko To. A piosenkę w ogóle kojarzysz?
Nie.
Nie kojarzysz. No to w takim razie może będziesz kojarzyć kolejny numer.
Mhm. Living la vida loca. No pewnie. Eee, Ricky Martin.
I piosenka Livin' La Vida Loca oczywiście.
Living la vida loca. <laughs>
Ja widzę, że w tobie jest taka energia latino.
Jest. I to jest jedna z moich w ogóle ulubionych piosenek ever.
To powiem ci, że mam tak samo. Naprawdę za każdym razem, kiedy leci gdzieś w klubie, jestem pierwszy na parkiecie.
Uwielbiam. Ja to samo, ja to samo.
Zobaczymy jak z kolejną piosenką.
<laughs> Mhm.
Numer trzy.
Ja. I sam w to nie... Mm, mm. Sam w to nie uwierzę, też był taki tekst.
Mhm, mhm.
Eee, jak to się nazywa? <gasps> Kroplą deszczu namaluję.
Już, już powiedziałaś ten tytuł.
Okej. Ale kto to śpiewa? Nie wiem.
Jest, jest to piosenka Kroplą deszczu, a śpiewa ją Gabriel Fleszar.
Okej. Okej, to bym nie zgadła.
Swego czasu brał nawet udział w The Voice of Poland. Taki wielki comeback.
Wow. Ale bardzo lubiłam tą piosenkę.
Zobaczymy jak z kolejną. Poprosimy.
Nothing but a heartache. Tell me why. No pewnie Backstreet Boys.
A tytuł piosenki?
Tell me why. Czy nie? I want it that way.
I...
O Boże, o nie.
Oczywiście. Byłaś Team N Sync czy Backstreet Boys?
<laughs> Backstreet Boys.
Backstreet Boys, okej.
Hej! Ale co to jest, nie wiem.
Prawy do lewego, tak, a śpiewa to wokalistka o, pięć liter, zaczyna się na K.
<laughs> Do lewego. A śpiewa mały hint. Mm.
K...
Nie wiem.
Kaja. Kaja i Goran Bregović.
O Jezu, czemu tego nie wiem? O Boże, I'm sorry. <laughs>
Legendarna płyta tego duetu.
Mhm.
Warto, warto sprawdzić. Ale piosenkę, piosenkę oczywiście znałaś.
Prawda. Oczywiście. Myślę, że każdy Polak ją zna.
Oczywiście. Każdy, kto był chociaż raz na weselu.
Dokładnie.
Kolejny numer.
Keeps me up all night. Drives me, you drive me crazy. E, Britney Spears.
Ty jesteś chyba taką fanką Britney, co?
Absolutnie. Uwielbiam.
Ulubiona piosenka od Britney?
Wiesz co? E, może Lucky.
To taka smutna, ale ładna.
Ładna.
Ładna. A jak reagowałaś na porównania do Britney? Bo takowe się pojawiały czasami, że macie coś wspólnego.
Naprawdę?
Tak, tak. Pamiętam, że gdzieś mi się to obiło uszy.
Okej.
Nawet mój kolega redakcyjny, dzisiaj jak rozmawialiśmy i mówiłem, o co będę cię pytać, mówi, zapytaj o Britney, bo jestem przekonany, że Blanka lubi Britney.
Tak, bardzo lubię Britney. Britney kojarzy mi się z, z taką młodą dziewczyną, taką girl next door. I, i to mi się w niej podoba.
Mhm. No chyba w tym tkwił też jej fenomen, wydaje mi się, na, na samym początku jej kariery.
Absolutnie tak. Absolutnie tak.
Oczywiście pozdrawiamy Britney.
Tak jest. Życzę wszystkiego dobrego.
Jasne. I przechodzimy do kolejnego numeru.
E? Dobrze?
Mhm.
Edyta Górniak?
Mhm. Edyta Górniak, tak. Z Mietkiem Szcześniakiem w duecie.
I jest to utwór, nazywa się
Dumka na dwa serca.
Na Serca.
I to jest o tyle ciekawe, że ta piosenka była wielkim hitem dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, ale ukazała się w dziewięćdziesiątym ósmym.
Okej. I to jest ta.
To jest ta, tak, tak.
Mhm.
Edyta Górniak i Mietek Szczęśniak.
Mhm.
Poprosimy kolejny numer.
Genie in a Bottle. <laughs> Christina Aguilera.
<laughs> Wszyscy już wiedzieliśmy od samego początku, że ta piosenka zostanie odgadnięta.
Tak.
To na końcu najważniejsze pytanie.
Tak, to jest klasyk. Tak.
Byłaś Team Britney czy Team Christina?
Wiesz co? Jak byłam jeszcze taka malutka, to nie wiedziałam, że jest <laughs> jakiś team i można coś wybrać.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że bardziej Britney jakbym miała wybierać.
Okej. Powiem ci, że ja też.
Tak.
Ja też jestem jednak Team Britney, więc jeszcze raz pozdrawiamy Britney.
O, nice. <laughs> Tak jest.
Która z tych piosenek jest twoją ulubioną?
Z tych
Mhm. Tych, które ci tutaj zaprezentowałem.
Livin' La Vida Loca.
Living la Vida Loca, czyli jednak Ricky Martin i ta energia latino.
sto procent. Tak, Ricky. Tak, tak jest, absolutnie.
Dziękuję ci bardzo, Blanka.
Dziękuję ci pięknie.
I do zobaczenia przy kolejnych okazjach.
Tak jest. <laughs> Dzięki.
Dzięki. Radio eska.